A oto kolejny odcinek zagrajmy w Tower of Kalemonvo. Najprawdopodobniej ostatni już odcinek. Z tego, co mi Spirit napisał na Discordzie, to już mogłem w poprzednim odcinku wejść po tych schodach i tam <laughs> niedługo będzie walka z bossem. Czyli już pewnie nie będzie kapliczki Wielkiego Gobliniego, coś tak czuję. No chyba że przed samym bossem by dali, a pewnie nie, a szkoda, bo mam tutaj naprawdę fajne sprzęty. Pamiętacie te Skull Crushery z bonusem do obrażeń, jeszcze dodatkowo obrażenia od zimna, od trucizny, wykradanie many, atak speeda mam tutaj, zwiększona skuteczność ataku, ogólnie sama baza tej skuteczności ataku, baza obrażeń i baza szybkości bardzo dobra. I troszeczkę ubolewam, że najprawdopodobniej sobie nie połączymy tych fajnych broni. No ale dobra, jak będzie, tak będzie. Jeżeli faktycznie miałby być boss, to warto by też chyba te punkty rozdać. No, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, do siły najlepiej, nie? Bo mamy ten bonus, który podwaja obrażenia wynikające z siły, czyli za te 5 punkcików powinienem dostać 2 do minimalnych i 2 do maksymalnych obrażeń. Zobaczymy. Tak jest, 23, 35. W razie czego można jeszcze podnieść do 36, 36, 56 i zwiększyć speeda, czyli te DPS-y rosną jeszcze bardziej. 145 zdrowia, odporność na ogień, no właśnie, ciekawe co ten boss tam będzie. Czy będzie jakieś ogniste, ogniowe ataki miał? O, kłopotliwe. Szkoda, że nie ma mikstur z odpornością na... Ale podobnie jak w Diablo 2, no nie? W Diablo 2 jest antidotum <clears throat> i ta miksturka, ta mikstura odtajania. To tutaj podobnie, możemy sobie załączyć potężną odporność na trucizny i właśnie potężną odporność na zimno, a nie ma mikstur, które dają odporność na błyskawice i na ogień. No ta, motywy z Diablo 1, z Diablo 2 też się można takowych dopatrzeć. To co, idziemy, nie? Trzeba zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Jakiś pokój rytualny i szybko się załadował, czyli pewnie niewielka lokacja, może coś w rodzaju jakiejś arenki. No dobra, pomału. Gdzieś tu pewnie coś na mnie wyskoczy. Mam jeszcze taką cichą nadzieję, że może ta kapliczka Wielkiego Gobliniego gdzieś tutaj, ale pewnie nie. Pewnie nie. Skrzynie ze skarbami albo z mimikami. Oho, coś idzie.
Dobra, coś się dzieje. Atakujemy. Atakujemy, a jakieś dziwne ataki, nie wiem czy ogniste, ale jakoś dużo nie robią. Dobra, ja dużo robię, łuki. O, coś jest. No i nawet klepią tutaj z tymi młotami. Aha, dobra, spokojnie. Coś tam się dzieje. Korbacz. Mhm, coś clickable, coś zablokowane. Dobra, łyknę sobie. Uzupełnię miksturki i uwaga, tutaj się coś podświetla. Ej, to jest taki Voldemort. Chyba go uwolniłem. I coś tu zaraz pewnie będzie konkretna walka. Mhm. Dobra, czy to coś robi? Czy na coś trzeba uważać? Jakaś kula jest. Nope. Nie, chyba trzeba go bić. Co to jest? Ambargeca. Dobra. Nie wiem, bijemy go. Bleh. No, taka dosyć statyczna w takim razie walka. Myślałem, że może coś tutaj zaraz postawi jakieś wieżyczki. Aczkolwiek zawsze jakaś druga faza może się... No, te mikstury schodzą, dobra. Cyk, cyk. Dobra. Nie to, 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 to. Bijemy dalej. Ej, żeby starczyło tylko tych... A, zginął, dobra. <laughs> Chciałem powiedzieć, żeby starczyło tylko mikstur. A, dobra, chyba nic nie wyjdzie już, co? Tutaj coś się popsuło. Dobra, idziemy tędy. I postać sama idzie. Czyżby to był koniec gierki? No jeżeli tak, no to faktycznie już w poprzednim odcinku <laughs> można to było szybko zakończyć. No koniec chyba, tak? Koniec! Congratulations! Normalnie napis jak w starych gierkach coś tam, nie? Tak, i po prostu grę przechodzicie, żadnego filmiku, nic, congratulations, jak w tym. Jak w Street Fighter 2 na przykład, no nie? <laughs> Nie, Street Fighter 2, sorry, był filmik jakiś i to dla każdej postaci. <laughs> No ale dobra, no nie narzekajmy. Co to jest? View Stats.
Aha, dobra, no to tak, zdobyłem 15 poziom. Wyższego chyba nie mogłem, no bo jak? Poziom trudności to miałem ten taki trudniejszy, Ironmana nie załączyłem. Aha, liczba wykastowanych, skastowanych zaklęć 507 i liczba tych artów specjalnych użytych, tych zdolności mojego wojownika 541. No wartości zbliżone, bo ja w praktyce załączałem jedno po drugim, Bloodlusta i później to ten przyspieszacz, tak? Total Healing Light Used, co to jest? Total Dark Pact Used? To są chyba te czary, które dostaliśmy praktycznie prawie na samym początku. Te, które mogły mnie uleczyć albo odnowić całą manę, ale kosztem maksymalnych wartości. A, ciekawe. Czemu to jest w podsumowaniu? Tutaj nie ma żadnej takiej punktacji końcowej, co bym, wiecie, mógł sobie zwiększyć punkty jakieś końcowe, wykorzystując te zaklęcia, które tak naprawdę osłabiają postać, nie? Skoro zmniejszają te maksy. Nie bardzo rozumiem, o co z tym chodzi. Że niby co, jakby ktoś sobie tutaj nabił punkty, może jakieś osiągnięcie z tym jest? O, ciekawe. No, warto by się dowiedzieć. Zabici wrogowie. O, zabici wrogowie w systemie czwórkowym. Zadanie dla widzów. W systemie czwórkowym. Jakby to przerobić na system dziesiętny, to ilu zabiłem wrogów tak naprawdę? Named Enemies Killed, czyli te specjalne istoty zapewne, które były podpisane na żółto. No, poświęcony czas, no trochę zeszło. Liczba obrażeń 20,5 tysiąca. Sekretny poziom nie pojawił się, czyli go nie znalazłem. To Piwko mi pisał, znaczy pisał ogólnie na Discordzie. Tak, on tam miał jakiś ten sekretny level wygenerowany, to pamiętam. No ja nie miałem, czyli to taki aspekt losowy w takim razie. Okej, no to tyle chyba. Kredyty. No dobra, no to skoro tak szybko poszło, no to jakieś podsumowanko zrobię. No zawsze nie robię, no ale na jakiś taki dłuższy odcinek. To w ogóle chyba będzie najkrótszy odcinek, jeżeli chodzi o zagrajmy na moim kanale, no nie? Chociaż może się jakiś tam trafił krótszy. <laughs> A, no tak, no fajna gierka, jeżeli chodzi o taką rozgrywkę na jedno przejście, tak? No to super, bo jakbym miał dalej w to cisnąć, bo w ogóle mają wprowadzić tryb Endless Tower. Chyba jeszcze tego nie wprowadzili. Nie jestem pewien, bo dużo robią tych aktualizacji różnych. Endless Tower, czyli w nieskończoność sobie możecie wchodzić na coraz wyższe poziomy wieży. Istoty są coraz potężniejsze, zdobywacie kolejne poziomy, sprzęty też mają coraz większe, coraz lepsze parametry. No i jakoś tam trzeba sobie z tym wszystkim radzić. O, ale tak jak mówię, na jedno przejście fajnie, kolejnych tam z 20 poziomów by mi się chyba nie chciało już robić, chyba żebym zmienił zamysł i na przykład przerobił sobie postać na maga i chciał przetestować zaklęcia, bo tam tych książek różnego typu, jeżeli chodzi o czary, to naprawdę sporo wypadało. Więc no, pod względem magii, jakby się chciało magię przetestować, to jeszcze mógłbym sobie pochodzić po tej wieży faktycznie, nawet chętnie bym to zrobił. No ale poza tym jakbym miał Endless Tower przechodzić w nieskończoność, to tak troszeczkę nie bardzo szybko by mi się to chyba znudziło. O, no trochę pewnie jeszcze unikatów do znalezienia jest, zwłaszcza że na tych wyższych poziomach wieży, no, nowe istoty by się chyba nie pojawiały, nie? Nie wiem, co tam twórcy planują jeszcze dodawać. No, za dużo typów istot nie było. To nie wiem, czy z 10 byśmy naliczyli właściwie tych typów istot. Chyba nie. <laughs> Nie jestem pewien. No może z 10 by wyszło, ale jakbyście mieli Endless Tower robić cały czas z tymi samymi istotami, to tak troszeczkę nie bardzo. No, taka wada. Czy wada taka charakterystyczna dla wielu współczesnych gier. Nie wiem, czy większości, znaczy większości to na pewno nie, ale niektórych ludzi to wkurza. Ja też się czuję czasem jak taki beta tester po kupieniu niby pełnej wersji gry już. Kupujecie gierkę, takie Tower of Kalemonvo, niby gra już ukończona, tak, płacicie za gotowy produkt i trochę czujecie się jak beta testerzy, czyli twórcy sobie was obserwują i patrzą, o, co wam się podoba, co wam się nie podoba, o, tu jakieś błędy gracze odkrywają, to poprawimy, tu mają jakieś sugestie, tu musimy porobić jeszcze masę elementów, aspektów balansujących, tak, i cały czas tak naprawdę dopracowują tę gierkę. Tutaj wprowadzimy jeszcze Endless Tower, tak, jak ktoś będzie chciał sobie pograć, czyli damy tutaj jakąś aktualizację, tutaj jakąś aktualizację.
I niby kupiliście pełną wersję gry, a się okazuje, że nad takim końcowym produktem wciąż pracują, a my jesteśmy takimi beta testerami, nie? O, to ostatnio VVitchaven o tym fajnie zauważył takie różne aspekty, opisując taką globalną sytuację. O, i tak mi to teraz też zaświtało w głowie i postanowiłem o tym wspomnieć. O, mogę dać wam link do materiału VVitchaven'a. Nie odnośnie tej gierki, tylko tak troszeczkę bardziej globalny taki opis. A to mogę wam dać link w opisie pod tym filmikiem. No szkoda, że znaczy, no, ta losowość tutaj ujawniła się w takim negatywnym świetle pod względem tego Bloodlusta, nie? No niesamowite to było. Na samym początku dwie te księgi mi wypadły. Spirytowi mi tam opowiadał, że z 8 mu wypadło. Pewnie jeszcze później jak grał, to wypadło mu więcej, a u mnie tak zależało, tak zależało na tej księdze. W efekcie jakoś tam sobie dodałem jeszcze punkcik do tego zaklęcia w przedmiocie, tak na siłę, wcisnąłem go, wykorzystując kapliczkę Wielkiego Gobliniego. No i tam na trzecim poziomie. Ponoć piąty poziom zaklęć jest maksymalny, ale nie wiem, czy taki wyuczony, czy ogólnie maksymalny no, również z przedmiotów. Pewnie wyuczony. Pewnie wyuczony. Tak jak w Diablo 1 te maksymalne poziomy to były 15, ale można było jeszcze przedmiotami podnieść sobie na wyższe poziomy. Jakąś archanielską laską albo różnymi unikatami, tak? Jakiś thinking cap, tego typu rzeczy. No, tak to było. No dobra. Chyba będziemy kończyć, nie? Tutaj. No dobra. Czyli Tower of Kalemonvo uważam za zakończone. Zapraszam Was do materiału VVitchaven'a, możecie tam sobie kliknąć, jeżeli ktoś nie ma problemu z takim bardziej bezpośrednim podejściem, no nie? <laughs> Bo ja to jestem dosyć łagodny, jeżeli chodzi o opis różnych sytuacji, czy to globalnie, czy w jakiejś konkretnej gierce. VVitchaven to tam się nie pierdzieli z opisem. <laughs> Trzymajcie się, na razie.